Kto tam mieszka, chłopczyk czy dziewczynka? To, że chciało się mi jeść mięso, mówili, że będzie chłopczyk. To, że często płakałam i zmieniał się mi humor, mówili, że będzie dziewczynka. Ciocia jakoś tam zbadała po krwi według księżyca, że będzie chłopczyk. To, że mdliło mnie rano, oznaczało, że będzie dziewczynka. <laughs> I tak codziennie słyszałam absolutnie różne warianty tego, kto tam mieszka. Zawsze marzyłam o tym, by mieć dziewczynkę. Marzyłam o tym, jak będziemy razem wyglądać, jak ona będzie wyglądała, jak ją nazwie. Natomiast oczywiście, jeśli będzie chłopczyk, będę również niezmiernie szczęśliwa, ponieważ to będzie nasz chłopczyk.
Przygotowuję się do jutra. Wyszła nam taka armia małych dzieci. Tutaj Max. Dziękuję. Skończyłam przygotowanie na dzisiaj. To są takie dziecięce słoiki, które zakryłam, żeby nie widać było nazwy i jutro będą zgadywać.
Bardzo chcieliśmy zebrać wszystkich naszych przyjaciół razem, by spędzić wspaniały czas, by się pobawić, by dowiedzieć się o takiej wiadomości wspólnie, by pocieszyć się temu razem. Im bardziej ostatni raz spotykaliśmy się takim większym gronem. Co się dzieje? No, poczekamy, póki tam nabawicie się.
Тебе.
Мені порекомендували.
Де вона побігла? А, вона побігла роздивлятися.
Таке смачнесеньке.
Тоді так, дуже ужас, ужас.
Przygotowałam kilka interakcji na tej imprezie. Trzeba było zagłosować, chłopczyk czy dziewczynka. I w końcu wyszło, że 19 niebieskich przeciw 4 różowym. Też trzeba było napisać imię według nich, jak mamy nazwać dziecko i napisać, jaka będzie długość, waga, kolor oczu, kolor włosów tego dziecka. Ciekawe, że wszyscy mężczyźni napisali swoje imiona. Podobno je bardzo <laughs> lubią. I zastanawiali się też, jaka może być długość dziecka. To było według nich między 10 a 50 centymetrów. Każdy też wysłał nam swoje zdjęcia z dzieciństwa, więc śmiesznie bardzo wyglądały te wszystkie dzieciaczki razem.
Mieliśmy też kilka konkursów. W pierwszym trzeba było zgadywać smaki słoiczków. Każdy miał spróbować i zagłosować, jaki to smak.
Це може бути мікс? Грушка яблуко.
Яблуко. Це теж яблуко.
Дай мені попробувати.
А ти
О, я знаю, що це.
З одної сторони, щоб подивитися. А, там нема, там зовсім
Так, давайте.
Тоді взагалі можна не вгадати.
Ja też chciałam spróbować, jakie są na smak te słoiczki, natomiast tak byłam wkręcona w obserwację tego, co się dzieje, więc zapomniałam zupełnie o tym, że chciałam spróbować. Spróbuję już, jak będzie okazja. Potem wszyscy zgadywali słowa w grze Alias, którą pewnie każdy kojarzy. Komplikacją było to, że trzeba było mieć smoczek w buzi podczas tłumaczenia.
Ні, Брат. Siostra. Новонароджений.
Dalej z połączenia naszych z Maxem zdjęć robili portret dzieciaka. I to było bardzo zabawne. Te zdjęcia wyszły tak dobre, że nie byłam w stanie wybrać najlepsze. Wybieraliśmy z Maxem, które zdjęcie wygrywa i wygrał Max, czyli on stawił na chłopczyka, więc wygrał chłopczyk.
Як ви думаєте, хто буде, мальчик чи дівчинка?
Я просто чекаю.
Ну, мальчик чи дівчинка?
Нічого не
Ну, яка?
Я думаю, що буде хлопчик. Впевнений в цьому.
Я впевнений, що твоїй дочці це сподобається.
Поїхала зараз, секундочку.
Так, Альона, якщо що, виріжеш.
3, 2, 1!
Pamiętam jak teraz, przed swoimi oczami, jak Max odpala gaśnicę i stąd leci ten różowy kolor. I ja byłam przerażona, piszczałam.
Trzęsły mi się ręce, byłam w szoku. To była absolutna niespodzianka, ponieważ wszyscy wokół mówili ciągle, że to będzie chłopczyk, że to będzie chłopczyk. I ja po prostu nie to, że spodziewałam się chłopczyka, tylko no byłam <laughs> bardzo zaskoczona, że to dziewczynka i że to ten różowy kolor. Więc Max również był w szoku i jak widać na tym filmie, jacy jesteśmy szczęśliwi. To takie wspaniałe uczucie, kiedy już wiesz, kto tam jest. Zupełnie inaczej się czułam niż wcześniej, że ta płeć już jest sprecyzowana i wiem, jak mogę odzywać się do dzieciaka. Nie mogłam <laughs> powstrzymać emocji jeszcze przez długi czas, po tym jak się dowiedzieliśmy o tym.
Красный, белый, желтый. Oni byli razem na OSG.
A wiedziała o wszystkim tylko nasza Elena, która musiała sprytnie chować ten sekret, by nikomu o tym nie powiedzieć, trzymać to w tajemnicy, chociaż wszyscy się jej pytali i wymagali odpowiedź, ale ona się trzymała. Super niespodziankę nam zorganizowali, bo do ostatniej chwili nie wiedzieliśmy sposobu, w który się dowiemy o tym, jakie będziemy mieć płeć dziecka, ale to było wspaniałe i na pewno warte, by to przeżyć.